15 czerwca rozpoczęliśmy drugi nabór do projektu Regionalne Innowacje Społeczne Centra Integracji Społecznej. Jest to projekt, który realizujemy w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. Projekt skierowany jest do osób zagrożonych ubóstwem, wykluczeniem społecznym, czyli tu kwalifikują się osoby, które są niepełnosprawne, jak też długotrwale nie posiadają zatrudnienia. W ramach projektu oferujemy szerokie spektrum kursów kwalifikacyjnych, możliwość skorzystania z doradcy kariery. Również jest bardzo dużo innych elementów, które pozwalają tym osobom powrócić na rynek pracy. Pierwsza edycja tego projektu pokazała, że osoby, które skorzystały z tego projektu, trafiły na rynek pracy. Jakby są korzystne przykłady tego. Dlatego też zachęcam wszystkich mieszkańców naszego miasta do tego, żeby skorzystali z tego projektu. W ramach tego trwającego naboru będzie mogło skorzystać 60 naszych mieszkańców. Dokumenty można uzyskać w Centrum Integracji Społecznej, jak również w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. Natomiast same dokumenty można złożyć w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej.
Do projektu zapraszamy wszystkich mieszkańców miasta Łomży, którzy są pod opieką MOPS-u. Projekt jest skierowany do osób z problemami. My jesteśmy po to, żeby pomóc ludziom te problemy rozwiązywać. Oferujemy Państwu spotkania z psychologiem, terapeutą, kursy przedsiębiorczości, warsztaty rozwoju osobistego. Zachęcamy również do udziału we wszelkiego rodzaju aktywnościach, które są organizowane przez Centrum Integracji Społecznej. Organizujemy wyjazdy, wizyty studyjne. Co jeszcze oferujemy dla uczestników naszego projektu? Świadczenie integracyjne w wysokości zasiłku dla bezrobotnych. Uczestnicy naszego projektu otrzymują również jeden posiłek dziennie, ciepły posiłek, bilety miesięczne na przejazdy po terenie miasta. W pierwszej edycji projektu podzieliliśmy naszych uczestników na cztery grupy robocze. Grupę, która zajmuje się porządkowaniem terenów zielonych, grupę, która zajmuje się gastronomią, grupę, która zajmuje się pracami budowlanymi. W kolejnej edycji postaramy się podzielić wszystkie nasze grupy zgodnie z zainteresowaniami uczestników, którzy zgłoszą się do naszego projektu.